Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będziemy testowali sobie emitery dźwięku Scream trzy S od importera Funke. W opakowaniu mamy dziesięć sztuk, za które musimy zapłacić około dwóch dyszek.
Grafika opakowania jest naprawdę dosyć ładna, niby prosta, ale robi wrażenie.
Przyciąga wzrok e, klientów. Rok produkcji dwa tysiące siedemnasty. Na sztukę przypada aż pięć gram mieszaniny, ale to wiecie, ten świst, czy tam ten flash jeszcze, to też trochę tej miesz- mieszaniny zżera. Także no, myślę, że petardki będą yy, naprawdę super urozmaicone, bo słyszałem na ich temat wiele dobrych opinii. No a jak będzie w praktyce, no to przekonamy się za chwilę. Jeszcze pokażę wam, jak prezentują się, yy, prezentuje się pojedyncza, pojedyncza sztuka petardy.
No też, no fajnie wygląda.
Fajnie, fajnie, no. Ta bibułka taka
Wygląd się wydaje też dosyć dobry, bibu...
dosyć jest, do, jest długi i, i porządnej jakości się zdaje, nie?
No.
No i za takie opakowanie petard musicie zapłacić około dwóch dyszek. Niektórzy mogą powiedzieć, że jest to naprawdę dużo jak za, jak za dziesięć petard.
Jak za dziesięć petard, nie?
No ale jeżeli takie petardki będą miały dosyć fajny efekt i no to czemu by takich petard sobie nie kupić, nie?
No to to dwa złote się opłaca dać za te petardy. No ale to, to jeszcze zobaczymy, nie? Także przetestujemy je.
I lecimy z tematem. Przed chwilą jeszcze zauważyliśmy, że pięć petard w opakowaniu ma bibułkę fioletową, a pozostałe pięć petard właśnie ma taką zieloną.
pięć ma taką zieloną, nie?
I podejrzewam, że to będzie, nie wiem, kolor może flesza, ale przekonamy się już za chwilę. No i zaczynamy test. Odpalimy sobie na początku dwie petardki na luźno. Rzucimy je po prostu sobie na ziemię. No i rzucimy sobie pierwszego screama z bibułką fioletową. Spodziewam się tutaj jakiegoś fioletowego flesza. Moc tej petardy naprawdę była, e, naprawdę była ogromna.
Wow, wow. Nie spodziewałem się tego szczerze.
Nie spodziewałem się też, ale widzieliście, że ten flash był fioletowy jednak. I myślę, że tutaj ta bibułka jednak świadczyła o tym kolorze flasha i tutaj będzie flash niebieski, czy tam zielony.
Przekonamy się, odpala.
I odpalamy drugą sztukę. A drugi? Ej, widziałeś, że wywalił ten? Flash? Ej, ten flash tutaj wywalił do nas tak.
Przy, przyleciał do nas, nie?
Prawie nas przypalił.
Ja myślałem, że to petarda do nas przyleciała jakaś.
Ej, tu gdzieś słyszałem też, że korpusik poleciał petardy. Nie wiem, czy ty też?
Bardzo możliwe.
Tutaj gdzieś w krzaki.
I był zielony ten flash, nie?
Był zielony, czy tam niebieski. Czyli tak jak mówiliśmy, czyli tak jak mówiliśmy pięć na pięć.
pięć na pięć.
Jeżeli chodzi o... Yy, kol, znaczy jak pięć na pięć? <laughs> Jeżeli chodzi o kolor flasha, to to bibułka o nim mówi.
No, że, że pięć petard takich, pięć takich, no.
Tak. A jeżeli chodzi o samą moc, to na pierwszy rzut oka możemy wam powiedzieć, że naprawdę jesteśmy zaskoczeni.
Ładnie. No i teraz lecimy z trawką.
I screamek z niebieską bibułką.
Ulala! Proszę Państwa!
No, jestem w szoku.
Ulala! Patrzcie Państwo. Naprawdę dziurka jest ogromna.
No, ja jeszcze w dół tak zrobiło, nie?
Jeszcze właśnie w ziemi, tak tego nie widzicie, takiego wgłębienia na kamerze, ale powiem wam, że jestem w szoku. Teraz testujemy sobie petardkę, znaczy emiter dźwięku, Scream na piachu i to jest Scream z fioletową bibułką. No naprawdę efekt kozacki w tym piachu.
Wow, tego się nie spodziewałem, ładnie, ładnie.
Taki kurde, taki wywalo...
Dym się zmieszał jeszcze z y, piachem.
z kurzem.
No.
Kurde, tak wywaliło iskrami i potem było takie drz i wywaliło piach na różne strony. No i Scream kontra garnek. Odpalaj, wariacie. Oj, oj, oj. Garneczek. Naprawdę ładnie pofrunął. Ej, strzela, strzela, słychać. Czekaj, to muszę wejść. Oj, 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 oj. Zobaczcie. Garneczek nie jest lekki.
No, podbiło naprawdę ładnie.
No i biorąc pod uwagę to, że nie jest lekki, to naprawdę ładnie poszybował.
Ładnie, ładnie.
Nadszedł czas na podsumowanie tych emiterów. No i osobiście uważam, że może nie są te emitery jakoś mega opłacalne, ale warto je zakupić e, dla samego tego urozmaicenia, czyli pisków, intensywnego flasha oraz głośnego huku.
Tak, hook naprawdę fajny, reszta też naprawdę fajna, ten flash, ten pisk.
Osobiście dokupię sobie jedną paczuszkę jeszcze na tegorocznego Sylwestra, bo naprawdę te petardki mi się spodobały. No i daję im taką ósemeczkę, nie wiem jak ty.
Ja im daję siedem na dziesięć, są drogie, ale naprawdę fajne, także siedem na dziesięć, od ciebie osiem na dziesięć.
Ode mnie osiem na dziesięć, chociaż uważam, że o wiele lepszy efekt by był, gdybyśmy takie petardki odpalali sobie po nocy.
No, w sumie możliwe. No, także dziękujemy za oglądanie, jeżeli się filmik spodobał, zostawcie łapę w, łapę w górę.
Możecie również strzelić nam jakiegoś subika dla motywacji, wpaść do naszej grupy na Facebooku, bo idzie, się, idzie sezon, będzie tam się działo dużo ciekawych rzeczy.
No, dzięki za oglądanie i siemanko.
Trzymajcie się, do następnych filmów.